Witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj opowiem Wam, dlaczego moim zdaniem Tiagra to najsensowniejsza grupa z całej kolekcji Shimano. Mam nadzieję, że mi wybaczycie jakieś ewentualne szmery podczas mówienia, ale jestem pierwszy raz na rowerze po przejściu COVID-u i nie jest lekko. Dzisiaj mamy pełną grupę Tiagry, jest to wersja hydrauliczna, natomiast z zaciskami MTB i pozagrupowymi tarczami. Są to tarcze Icetech, więc dużo lepsze, ale to za chwilę omówię. Znam też tą grupę na zaciskach dedykowanych i też uważam, że są to dobre hamulce. Nie są rewelacyjne, ale biorąc pod uwagę cenę tej grupy, są naprawdę na dużo wyższym poziomie niż można by tego po nich oczekiwać. Najważniejszą częścią grupy, najdroższą też, są oczywiście klamkomanetki, które ergonomią co prawda odstają trochę od GRX-ów i ktoś by mógł powiedzieć, że przecież GRX-y 400 można kupić w tej samej cenie, ale jeżeli chcecie mieć pełną grupę, to zdecydowanie te Tiagry się sprawdzają i wpisują w całość tej grupy, co niekoniecznie tyczy się GRX-a 400. Co do samej ergonomii, jeżeli ktoś zrobi to z głową i odpowiednio jest odchylona klamkomanetka, co też po części zależy od kierownicy, ale też odpowiednio przeprowadzi pancerz, czy da jakąś żelową podkładkę, to naprawdę tutaj jest dobre podparcie pod kciukiem i ciężko się przyczepić do ergonomii. Sama praca manetki też jest zadowalająca, co prawda wersja na linkę moim zdaniem pracuje przyjemniej, ale z uwagi na system hydrauliczny została też przebudowana troszeczkę konstrukcja tej klamkomanetki. W tej chwili jest ona dużo mniej awaryjna, co w sytuacji, gdy mamy ją w gravelu, wydaje się być kluczowe. Tak jak wspomniałem, jest tutaj zastosowana wysokiej klasy tarcza z technologią Icetech oraz zacisk MTB z radiatorem, co znacząco podnosi siłę tych hamulców i jest to rozwiązanie, które zdecydowanie poleciłbym dla właścicieli graveli. Sprawia po prostu, że ta grupa bardzo solidnie hamuje.
Natomiast przy typowym zacisku szosowym ta utrata hamowania nie jest też jakaś olbrzymia. Aczkolwiek myślę, że przy bardzo porządnych zaciskach na linkę to hamowanie jest porównywalne. Co ja bym Wam proponował, gdybyście taką grupę chcieli zakupić, to niezależnie od zacisków zaproponowałbym Wam, żebyście sobie tarcze kupili z wyższej grupy, o ile nie Icetechy, to na pewno jakieś tam porządne tarcze, które znacząco też poprawią siłę hamowania. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest korba, oczywiście dwurzędowa. Może wybór tych korb nie jest jakiś kosmiczny, ale można spokojnie wybrać i pod gravela, i pod szosę. Mi tutaj ta korba całkowicie wystarcza, mimo że jest 48 zębów jedynie na największej koronce. Natomiast 34 to też jest spoko opcja do jazdy w terenie. I w porównaniu na przykład do Sory czy Clarisa ta korba jest wyraźnie sztywniejsza i to naprawdę czuć, a nie jest znowuż tak droga jak wyższe grupy, czy chociażby korba GRX 600, która jest dedykowana do GRX-a, jest tak naprawdę zwykłą, w moich oczach tanią korbą MTB, a jest oferowana za naprawdę duże pieniądze. Kolejna sprawa to przerzutka. Przerzutka jest moim zdaniem tu najsłabszym elementem, ponieważ ma dość słabą sprężynę. Aczkolwiek jeżeli macie porządną ramę, tak jak rama od antymaterii, która jest sensownie zbudowana, to możecie nawet po niej zobaczyć, że łańcuch trafia w rurkę łańcuchową bardzo sporadycznie i ciężko tutaj do czegoś się przyczepić. Też Was zapraszam do artykułu, który jutro się pojawi poniżej. Tam właśnie porównam sobie, jak się jeździ na Tiagrze i na Sramie Apexie, czyli dwóch grupach, które są dość mocno ze sobą zbliżone cenowo i może się okazać, że nie mają aż tak dużych różnic podczas jazdy w terenie. Jazda na szosie na Tiagrze jest dużo lepsza pod różnymi względami niż na Apexie. Mimo że jestem zwolennikiem Srama, to tutaj ten artykuł myślę, że będzie dość mocno na stronę Tiagry. Aczkolwiek będę go dzisiaj pisał, więc zobaczycie. Kolejna zaleta to niedrogie kasety. One są naprawdę w sensownych cenach, jest duży wybór, a ta przerzutka wbrew pozorom całkiem niezłą kasetę pomieści. Tutaj zdaje się 34 zęby na tą chwilę. Sprawdzę to jeszcze i Wam napiszę w komentarzu pod filmem. Tanie kasety, Dość odporna korba na ścieranie. To jest rozwiązanie dla tych, którzy naprawdę chcą budżetowo robić dużo kilometrów, a wymagają dużo lepszej jakości niż oferuje to Claris czy Sora. Przerzutka ponownie posiada ten sam problem, który występował też w grupie jeszcze na linkę, ponieważ praktycznie jest to ten sam model. Łyżka jest nieco miękka, aczkolwiek dobrze przerzuca biegi i nie mam do tego żadnych zastrzeżeń. Dla mnie, czyli przeciwnika w zasadzie przednich przerzutek, czy kogoś, kto twierdzi, że nie widzi tego w swoim rowerze, przerzuca mi się na tym optymalnie i zdecydowanie nie wydałbym na taki komponent więcej pieniędzy niż Tiagra. Myślę, że tu jakościowo jest bardzo, bardzo optymalnie. Jest troszeczkę zmieniona konstrukcja w stosunku do niższych grup. Lepiej to pracuje po prostu w zanieczyszczeniach. Oczywiście nie jest to jakość działania jak w 105, w Ultegrze czy tym bardziej w Dura-Ace'ie, ale rzeczywiście są to komponenty, którym można zaufać. Uważam też, że jest to pierwsza grupa Shimano, która jest typowym napędem szosowym, a naprawdę dobrze znosi jazdę podczas dużych zanieczyszczeń, błota czy zapiaszczenia. Przy okazji zgrzytanie piasku w napędzie, jeżeli już się pojawi, to nie boli nas tak bardzo jak w przypadku wysokich grup, gdzie koronki kosztują majątek. To samo tyczy się kasety, a z drugiej strony ten napęd naprawdę nieźle się oczyszcza podczas jazdy. Myślę, że tutaj jest spore pole dla Was do rozmów pod filmem, wymiany jakichś własnych spostrzeżeń. Wiem, że tutaj będzie bardzo dużo osób, które powiedzą: Jezu, jak to Tiagra, przecież to jest dziadostwo, a druga grupa powie pewnie: Boże, Tiagra, tyle pieniędzy, można było wziąć Clarisa i to jest to samo. A więc nie jest to samo, tu są duże różnice. I gdybym ja miał jeździć na rowerze szosowym, na który będę musiał przeznaczyć swój jakiś określony budżet, na pewno zastanowiłbym się nad Tiagrą, tym bardziej, że w razie czego da się tu podłączyć przerzutkę ze sprzęgłem czy innej marki, czy też Shimano, ale do tego pewnie przejdziemy w przyszłości, ponieważ już kolega jeździ na takim zestawie. A Wam chciałem tylko wspomnieć, że jest to oczywiście rower testowy, więc nie miejcie tutaj jakichś zastrzeżeń, jeśli chodzi o jego wygląd. No i oczywiście mostek, którym jest mostek Cannondale'a, to jest mój mostek przełożony z roweru Aero. Po prostu chciałem sobie dobrać długość pod rozmiar ramy. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Trzymajcie się i mam nadzieję, że macie więcej siły <laughs> do jeżdżenia niż ja dzisiaj, ale mam nadzieję też, że szybko wrócę do formy. Trzymajcie się, hej!